The streets are full of people.
Tego konkursu jeszcze nigdy nie było. Znaczy pokrewne gdzieś tam się przewinęły, natomiast takiego konkursu jak wybory Miss Ziemi Łomżyńskiej, czyli tych okolicznych miejscowości, jak najbardziej nie.
Przyszłam na casting po to, żeby po prostu się sprawdzić dalej.
Dziewczyny były bardzo różnorodne przede wszystkim. Zadawałyśmy różne pytania, padały pytania o bezludną wyspę, o przygodę życia. Nie do końca pytamy też o takie sprawy formalne związane z wyglądem, bo one już wszystkie, które przyszły, są bardzo ładne, były bardzo ładne i myślę, że są świadome tego, gdzie występują i jaka będzie ich przyszłość.
Jestem bardzo zadowolona, jestem też troszeczkę zmęczona, bo jednak to dosyć trudne zadanie i każda dziewczyna coś tam w sobie miała pięknego, fajnego i z każdej z nich chciałabym znaleźć idealną cechę tej właśnie Miss. No natomiast wiadomo, realia są takie, że trzeba wybrać tylko część dziewczyn. Na pewno będzie to bardzo trudne zadanie. Jednocześnie chciałabym zwrócić na to uwagę, że te wszystkie kandydatki, które się zgłosiły, no, należą im się wielkie brawa za odwagę, za chęć, za determinację. I jestem z tego bardzo dumna, że jednak się po prostu tutaj pojawiły i walczyły gdzieś tam o swoje marzenia własne.
No dlaczego właśnie pani tutaj przyszła?
Spróbować własnych sił tak naprawdę, dać coś od siebie, pokazać, że czasem trzeba się trochę bardziej odważyć i wziąć udział w czymś takim. Uważam, że to jest naprawdę wspaniałe przedsięwzięcie tak naprawdę.
Ten pomysł zrodził się z takiego własnego poczucia chęci powrotu do wspomnień, ponieważ ja również w takim konkursie brałam udział i zostało mi po prostu w głowie to wszystko, co jest takie najpiękniejsze, doświadczenie, wspomnienia, no, wspaniałe chwile, których właściwie teraz nie jestem w stanie nawet opisać tutaj w kilku słowach. Nie ten taki sentyment i chęć powrotu może do tych wspomnień sprawiła, że zrodziła się taka idea właśnie, żeby zorganizować coś takiego w Łomży i tym dziewczynom, które są mieszkankami naszego miasta i tych okolicznych miejscowości, dać taką szansę.
Już zostałam raz wybrana jako Miss Powiatu Grajewskiego i pomyślałam sobie, że będę dalej kontynuować to, także myślę, spełnię swoje marzenia.
Idealna Miss nie jest kandydatką o idealnych wymiarach, czyli absolutnie nie chodzi o to, żeby miała powyżej 175 cm wzrostu, nogi do nieba i włosy do ziemi. Absolutnie nie. Idealna Miss to przede wszystkim piękna, uśmiechnięta buzia, zwłaszcza uśmiechnięta, serdeczne oczy, bo myślę, że kiedy taka dziewczyna wchodzi tutaj do nas, od razu po oczach można tą serdeczność wyczytać. Pełna empatii, takich jak najbardziej wszystkich najserdeczniejszych cech charakteru. Także uważam, że to jest przepis na Miss.
Ja przyszłam po to, żeby się dobrze bawić, poznać fajnych ludzi, rywalizować myślę, że nie będę, bo rywalizacja nic nie da, po prostu to nie ode mnie zależy, tak?
Bo wszystko jest ważne. Prezencja to również zadbana dziewczyna, prawda? To jak najbardziej jest to bardzo istotne. Natomiast w pierwszej kolejności dziewczyny, kiedy wchodziły do nas na tą salę castingową, najbardziej przykuwał nas uśmiech. Brak uśmiechu zdecydowanie po prostu może nie tyle, że odrażał, ale no na pewno nie zachęcał tak bardzo jak te kandydatki, które weszły takie promienne, uśmiechnięte, zadowolone, serdeczne. Ja na to bardzo zwracałam uwagę, pisząc wszystkie właśnie jakieś tam informacje na Facebooku i większość kandydatek się do tego po prostu dostosowała.
Mhm. Dobrze jest, dobrze jest. Uśmiech jest? Jest, wszystko jest, tak? Super.
Gala odbędzie się 14 listopada w Filharmonii Kameralnej. Będzie to dość duże wydarzenie i na pewno piękne, dlatego że piękne dziewczyny będą występować i one są najważniejsze. Będzie ją prowadził pan Krzysztof Ibisz i to już mamy potwierdzone informacje. Natomiast więcej atrakcji zdradzić na razie nie możemy.
Zaczyna się ciężka praca, bo przygotowania do finału przede wszystkim będą wiązały się z bardzo dużą ilością nauk choreograficznych, pracą, akcji charytatywnych, promocyjnych, sesji zdjęciowych, więc uważam, że dziewczyny naprawdę nie będą miały czasu na nudę i generalnie te, które właśnie przejdą do tego finału, będą teraz w weekendy do 14 listopada włącznie bardzo zajęte.
Nie boję się ciężkiej pracy i uważam, że to jest naprawdę wspaniała przygoda i warto zaryzykować, dużo dać od siebie, bo tak naprawdę dużo nas to uczy. <laughs>
Fajnie, fajnie.